Streamy na Twitchu Ajgowski, na Instagramie Ajgowski, TikTok Ajgowski. Na streamach na Twitchu można zgarnąć darmowe kody na grzyby, ale zajebiście. Zapraszam do oglądania. Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Tak, pamiętajcie wbijać na Twitcha, gdzie robimy sobie streamki. E, no tak myślę, że koło dziewiętnastej przeważnie robimy, e, gdzie można zgarnąć darmowe grzybki. Pamiętajcie również na home kropka s f game kropka net, wpisując kod wspierającego, wyślijcie mi screena na Discorda. Mój Discord to Ajgowski. E, I bierzcie udział w konkursie na trzy tysiące grzybków, tak jak mówiłem, w ramach podziękowania za wsparcie. Raz w miesiącu będziemy sobie robić. Gratuluję jeszcze raz poprzedniemu zwycięzcy. A co w dzisiejszym odcinku? Nie było mnie aż trzy dni, bo robiliśmy sobie na akurat streamki na Twitchu. Eee, co w dzisiejszym odcinku? Planuję naprawdę grubo pozamykać lożki na druidzie. Zobaczcie, zobaczymy, jak to nam wyjdzie, ile na to grzybków pójdzie, bo, bo, to jest najważniejsze, chcę zamknąć nawet siedziba główna firmy Playa Games na zero czterdzieści Łużący Łgarz Leander. Tak więc jestem ciekawy, jak nam to wszystko pójdzie. Pierwsze co to Smoczy Skarbiec i Shenlong. Shenlong w Smoczym Skarbcu. Shenlong, Shenlong. Wszystko mam? Załozione jest. Shenlong w Smoczym Skarbcu. To jest pierwszy nasz przeciwnik. Yy, ale to było chyba w strefie mroku, tak? Tak. I tu jest najwyższy procent, tak więc to powinno pójść w miarę lightowo. Mam przynajmniej taką nadzieję. Zaraz sobie tutaj zobaczymy. O. Napiszcie w komentarzu też, co sądzicie o tych nowych wyprawkach, bo jestem bardzo ciekawy waszej e, opinii. Czy chcielibyście, żeby już to wprowadzili, czy, czy żeby coś zmienili? Jak, jak chcielibyście, żeby coś zmienili, no to napiszcie też w komentarzu, co byście chcieli, żeby to e, tam wprowadzili, zanim, zanim w ogóle ta aktualizacja wejdzie, no albo nie wejdzie, bo oczywiście to jest tylko beta, tak więc jeszcze nie wiadome. Ja na pewno, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, no mi całkowicie nie siadło, w ogóle nie siadło, gumowe jebadło. E, mi na pewno nie, nie podoba się ta baba, która tam siedzi, bo to jest dla mnie, no moim zdaniem przynajmniej to jest tragedia, nie? Tak więc pierwsze, co powinni zmienić, to na pewno, e, to na pewno wygląd tej starej baby, która tam siedzi, nie? Stara baba w berecie. To jest najgorsze, <laughs> najgorsze z, z, z tych nowych wyprawek. E, I ja bym akurat zmienił, żeby to nie było zależne też od awanturniczości, tylko na przykład dodatkowe jakieś punkty, inne punkty. Nawet ten heroizm, który jest, no to coś takiego jak ta, ta, ta awanturniczość, tylko, tylko po prostu, która właśnie będzie zależna od wyprawek, a nie łączyć awanturniczość właśnie awki z tymi wyprawami. Tak więc przynajmniej ja bym to tak zrobił, nie? No co jest? Dobra, tu odpuszczamy, lecimy dalej, bo... O, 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 co to, co to, co to? Eee, co teraz zrobiliśmy? Shenlong, teraz Docho bohaterów i trzynaste piętro od razu. Tutaj możemy jeszcze trzynaste piętro sobie spróbować. Powinno nam siąść, czyli nasz zwiadowca. Smacznej kawusi i oczka pusi. Mm-hmm. Pysznidełko. Dawaj.
Pa, jak on nie wyrabia, nie, internet mi nie wyrabia. Zobaczcie, co się dzieje z tym walcz. Walcz za jednego grzybka, nie? To jest super szybki, super szybki enter, to jest światłowód. Światłowodowy enter Ajgowskiego. Poduli czy krupa? No chyba... Chyba będzie dupa. Myślałem, że to fajniej zamkniemy, bo te procenty wcale nie wyglądają źle. Ten trzysta pięćdziesiąty chociażby chciałem wbić. A tu zobaczcie, jakie są skurczysyny. Chyba się nie uda. Mhm. Właśnie to jest dla mnie irytujące, bo jak, jak chcemy szybko coś pozamykać, mamy wysoki procent, to właśnie później są takie, e, takie sytuacje jak teraz, a to, to wydaje mi się, że im dłużej gram w tą grę, tym bardziej wydaje mi się, że wcale ten kalkulatorek dobrze nam nie pokazuje, bo nie wierzę, że tyle grzybów na jakieś tam półtora procenta by, by nam poszło. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Może obejrzę po prostu tą walkę? A pierdziele. Oj, druid, druid. Dobra, chyba do niego wrócimy. Tak. Wydaje mi się, że do niego wrócimy. Najpierw pójdziemy na rozgrzewkę, podbić sobie może yy, Docho bohaterów z dzieciństwa. Docho bohaterów z dzieciństwa. Yy, czy... No dobra, Docho. Niech będzie to do... No, co ja tu mam? Widzieliście to? Coś się chyba zbugowało. Coś się zbugowało i za jednego grzybka to zamknęliśmy. Tak więc można, można. Można, można. A tu widzę, że też jest taka fajne, fajne próby tu są, tak więc szansa jakaś tam jest na to docho. No ten druid to i tak, no pamiętacie, nie wiem czy pamiętacie właśnie odcinki ze startu, jak cisnęliśmy, cały czas byliśmy w topce, top trzy, top dwa, top pięć. To przez długi, długi czas, aż w końcu niestety nadeszła chwila, gdzie e, druid, druid niestety dostał nerfa, no i tak wyszło jak wyszło, później troszeczkę nam opadły emocje i chęć zdobywania szczytów na E U dwa. Tak niestety było. Mm-mm. E, następne mamy, no to trzynaste piętro wrócę i góra popiołów. trzynaste piętro sobie teraz wrócę i góra popiołów. Jeszcze raz spróbujemy na tym trzynastym piętrze, ale poczekajcie. Może, może pojedziemy nad morze. czterysta czterdzieści pięć. Czy mam tutaj jakiś gorszy? czterysta czterdzieści dwa, pięćset jeden, czterysta sześćdziesiąt. To nie, nie opłaca mi się tego tutaj wkładać. Tu mamy zręczność czterysta sześćdziesiąt cztery plus dziewięćdziesiąt jeden. Damy jej kopa po prostu. Na zwiada to się może przydać. Zróbmy to tak i, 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 i troszeczkę więcej do inteligencji sobie dodajmy. Troszeczkę więcej do inteligencji. Ok. No i weźmiemy chyba sobie nadyszkę, czyli żeby już tak mniej więcej sobie zmaksować na wytrzymkę.
Dobra. I teraz powinno się udać. Patrzcie. Patrzcie, jaki kalkulator w głowie Ajgowskiego mówi, że teraz na sto procent się uda. Podły liczy krupa, to wcale duży buścik nie zro-, wcale dużego buścika nie zrobiliśmy, ale powinno teraz te procenty jakoś tam o zero przecinek trzy przynajmniej podnieść. Tak więc myślę, że myślę, że go teraz zamkniemy i przejdziemy sobie do strefy światła. No trzysta pięćdziesiąty poziom moim zdaniem no musi być wbity, tym bardziej, że trzy dni nas nie było. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o, e, wyprawkach, które, które są w poprzednim odcinku, które były w poprzednim odcinku nagrywane, e, i co byście dodali, co byście zmienili, mm, jeżeli chodzi właśnie o, o tą nową, powiedzmy w cudzysłowie, aktualizację, bo jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Pamiętajcie też zostawić o, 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 obserwację, followa na Twitchu, gdzie robimy sobie streamki nie tylko z Shakesa, mm, ale też z innych gierek, a z Shakesa zawsze wieczorkami i tam można zgarnąć fajne grzybki. Ostatnio z tego co kojarzę, to chyba było aż czterech zwycięzców na jednym, e, streamie. No i oczywiście kod wspierającego home kropka s f game kropka net. Wysyłajcie screeny, nie zapominajcie o tym, bo cały czas trwa konkurs. Mamy jeszcze jakieś dwa trzy tygodnie na to, żeby, e, zgarnąć. Macie jeszcze dwa tygodnie na to, żeby zgarnąć te trzy tysiące grzybków, żeby mieć szansę zgarnąć te trzy tysiące grzybków. No ale to myślę, że, mm, myślę, że to jest takie okej właśnie, że powyżej, wszystkie powyżej czterystu złotych macie jeden losik, później będzie następny losik, e, i będziemy sobie losować na Korę Fortuny, tak samo jak w poprzednim odcinku, ale teraz chodzi mi po głowie, że jak zaczęliśmy robić streamy na Twitchu, to po prostu może będziemy sobie robić to... Kurwa. Bo ja mówię, napierniczam Enter i to nie siada, powiem wam. O, jest! Chciałem wziąć teraz kawę, udało się, ja pierdzielę, ale wymęczył mnie. Nie mogę, nie mogę tutaj, e, nie mogę zaprzeczyć, że... Poczekajcie. No jest bliziutko, tak więc myślę, że powinno nam się udać jeszcze go wycisnąć. Druid wcale nie jest taki zły! Jest! Udało się, hu. No i właśnie z Magusiem, z Magusiem widzieliście, dużo łatwiej poszło niż ze zwiadowcą. Co my tu mamy? Co nam tu wypadło? Jest, słabiutko, słabiutko. Zręczność czterysta sześćdziesiąt sześć, a jaką miała? Miała lipę straszną. I teraz mamy tak, cztery osiem cztery, cztery dziewięć dwa, trzy dwa siedem. trzy dwa siedem, dobra. Zróbmy jej tą dziurę. Tak, tak, nie wiem, czy zauważyliście, jaki farcik tutaj się stał. Jeden, dwa od razu, he, dwa, dwa itemki. Dzisiaj akurat rano wstałem, patrzę, mówię, ty, co się dzieje? Jakiś jest epicki weekend? <coughs> Tak więc taki, takie, takie dzisiaj szczęście mieliśmy. Przynajmniej do, e, przynajmniej do zbrojowni. E, co teraz zamykamy? Góra Popiołów i siedziba główna, czyli zostały nam jeszcze trzy. Góra Popiołów, siedziba główna i ekspres do szkoły magii. Góra Popiołów, jestem ciekawy, czy damy radę to zamknąć i za ile grzybków, nie? Góra Popiołów.
Przejdźmy sobie najpierw do góry popiołów. Eee, jest góra popiołów. Uruk Urakara Okari. No tu już może być tak, tu już może być wyzwanie. Ten trzysta pięćdziesiąty, zobaczymy, czy wszystkie zamykamy, czy wystarczy po prostu tak, żebyśmy wbili sobie ten trzysta pięćdziesiąty e, na naszym drucie, troszeczkę nadrobimy. Tutaj i tak na tyle, co powiedzmy gdzieś tam, no, no nie ciśniemy za bardzo zbyt mocno, to i tak miejsce w rankingu było dobre, bo tam chyba sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, tak więc tak jestem zadowolony, jeżeli chodzi o to, bo tutaj przez chwilę naprawdę mocno odpuściliśmy, teraz znowu wróciliśmy oczywiście do ciśnięcia naszym drutem, ale, ale ta pozycja, no bo to jest właśnie ten serwer, nie? To jest serwer E U dwa, no bo na E U jeden pewnie by tak nie było. Na E U jeden wczoraj ci, którzy nie widzieli, na, ci, którzy, których nie było na, na streamie, stwierdziłem, że gardzę już stopowaniem lochów, bo i tak byłem strasznie wkur... na to, że po prostu tak czy tak, no wiecie, stopowałem sobie lochy, stopowałem, a tu wszedł nerf berserka i te stopowanie lochów było takie do dupy, nie? Bo powinienem przed, stopow- przed tym nerfem, e, jakbym wiedział po prostu, że będzie taki mocny nerf, no to cisnęlibyśmy ostro i dopiero po nerfie zastopowali lochy, wtedy nie bylibyśmy stratni, a tak po prostu no tak słabo, tak, tak średnio bym powiedział, tak średnio. Ten to już jest w ogóle mocarny, nie? Tak. Ten jest mocarny, ekspres do szkoły magii. No któryś z tych lochów na pewno muszę zamknąć. Właśnie miałem mówić, chyba najłatwiejszy będzie e, Diablo Lores, czyli nasz maguś w tym momencie. trzysta pięćdziesiąt na drucie to będzie idealny, idealny poziom. Na koniec może sprawdzimy sobie, jak wygląda ranking na E U dwa. Zobaczymy, jak tutaj ludzie cisną, czy cisną dalej, czy już wszyscy stopują lochy. Jestem ciekawy, jak tutaj w tym momencie to się rozkłada i jaka klasa. To jest teraz najważniejsze, bo po tym nerfie właśnie Berserka, jak wiecie, tutaj rozkład jazdy na każdym prawie serwerze się zmienił, tak więc zobaczymy, która klasa w tym momencie wymiata na E U dwa. Ale najpierw skończmy sobie Diablo Lores. Padnie, nie padnie, padnie, nie padnie, padnie, nie padnie, padnie, nie padnie. No i tak. Na Diablo Lores mamy na pewno mniejsze procenty, na przykład niż na Uruk Urokaru Kara z Władcy Pierścieni, ale... No i zobaczcie, jak to wygląda. To jest, to jest większy procent, nie? Raz, dwa, trzy, patrzcie. Cztery, pięć, sześć, muszę lżej naciskać ten enter, bo go rozwalę. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Nic. Sporo grzybów nam dzisiaj poszło. Sporo grzybów. Wbiliśmy no trzysta pięćdziesiąty muszę, przynajmniej na, na tornadku sobie dobijemy. trzysta pięćdziesiąty poziom. Ale chyba mi się w tym momencie nie uda tego tutaj zrobić. Jeszcze raz Diablo Lores. To tu, tu te próby przynajmniej są takie, że kusi, Jezu, pięć K H P. Było tak blisko, było tak blisko. Ciekawe. Jeden z nich muszę. Jeszcze coś może tu pokombinuję, ale nie, no nie mam co kombinować w tym momencie. Nie ma tu co do-, kombinować. I tak mam tak, golda jest już mało.
No nie ma farta. Do jednego, zobaczcie, na drucie tylko jeden loszek poszedł fajnie, za jednego grzybka nawet, e, z tego co kojarzę, ten pierwszy tutaj. A teraz już niestety, no lipnie to wygląda wszystko. Tu jest, są niby wysokie jakieś tam procenty, czyli powinniśmy spokojnie zamknąć. O teraz pierwsza, zobaczcie na ile grzybów, ze sto, sto pięćdziesiąt, może nawet dwieście poszło. E, I dopiero pierwsza próba, która, o druga, która gdzieś tam była mm, bliska, a reszta nie wygląda dobrze, nie wygląda dobrze. Patrzę na ten poziom trzysta czterdzieści dziewięć, czy się podnosi ta zielona, zielona kreska, na, napełnia się naszym expem. Nie uda się, mordy. Nie. Druid jest do bani. Taki będzie odcinek. Druid jest do bani. Ona to mnie strasznie kusi. Bo są tak, takie próby bliziutkie, że ona i tak powinna już dawno paść. Nie wiem, co ona tu jeszcze robi. No jeszcze troszeczkę, jeszcze chwilkę. No jeszcze chwilkę. Nie. Zobaczcie, już dwóch lochów nie daliśmy rady. Myślę, że... Jest! No, zesrałem się. <laughs> Kurde. Daliśmy radę, przynajmniej tutaj irracjonujące narratory. Ale to też jest, no właśnie, to też jest Wojtek, więc tak, szansa na pewno to by była, ale jak widzicie, farta nie mam w ogóle, jeżeli chodzi o to. No dawaj, jeden, jeden loszek, o, to nieźle napisaliśmy na czacie. Jeden ostatni loszek i byśmy mieli wszystko, oprócz siedziby głównej, bo tam jak kliknąłem, jak zobaczyłem, co tam się dzieje, to chyba tutaj y, dwa tygodnie bym klikał i nic by się nie stało. Ale pale, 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 pale prób takich sportowych trzeba oczywiście nacisnąć na urzącego łgarza. Mm, tak czy tak, najwyższy w tym momencie poziom mamy na, oczywiście na naszym Demon Hunterze, tam mamy trzysta osiemdziesiąty drugi z tego co kojarzę. Nie, nie. I trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. A może tak? Nie. I ostatnia próba. Dobra, teraz ostatnia. Yy, dobra, teraz ostatnia. Okej, ostatnia próba. Nie, nie chcę. I co? Dobijamy sobie byczki na e, tornadku. Jak widzicie, jeżeli chodzi o druta, no to, to też po tym nerfie no, no, no nie jest zbyt mocny do zamykania e, lożków. Dużo przyjemniej się nim grało wcześniej. Mamy trzysta pięćdziesiąty, czyli to, co chcieliśmy, wbiliśmy. Mamy trzysta pięćdziesiąty poziom. Mordeczki, widzimy się już w następnym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i napisać w komentarzu, co sądzicie o tych nowych wyprawkach, co wy byście w nich e, zmienili. Pamiętajcie zostawić followa, obserwację na Twitch T V, gdzie streamujemy sobie i shakesika z konkursami oczywiście na e, grzybki, nawet nie z konkursami, tylko tam po prostu robimy sobie losowanie na żywo. E, i nie tylko Shakes and Fidget, tak więc e, dzięki wielkie za dziś. Żółwik piona siemaneczku i do następnego.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.